Firma usługi doradcze Eskulap powstała w dwa tysiące piątym roku. Zamierzeniem właściciela było ujednolicenie struktury dotychczasowych działalności, objęcie wszystkich jedną marką. W momencie powstania firmy Ryszard Gargol zarządzał grupą aptek, która cały czas rosła w kolejne nowo otwierane. Firma ostatecznie znalazła swoją siedzibę w Lublinie przy ulicy Wallenroda dwa F, z czasem przyjmując nazwę Same Dobre Apteki. Poza nazwą grupę łączą barwy firmowe oraz hasło Miło, fachowo, tanio. Właściciel w toku działalności otoczył się sztabem specjalistów. Firma, troszcząc się o swoich odbiorców, organizuje cieszącą się coraz większą popularnością akcje społeczne. Zautomatyzowane systemy wspomagają pracę personelu, skracając czas oczekiwania na lek i eliminując możliwości pomyłki.
Początkowy okres naszej działalności to była współpraca na terenie rynku polskiego, był to rynek krajowy. Od osiemnastu lat wkroczyliśmy do współpracy, poszerzając ją znacznie o kraje Unii Europejskiej, tak zwanej Starej Unii. W roku ubiegłym zainwestowaliśmy dość spore pieniądze z pakietu unijnego, wchodząc w projekt i jego realizację ze środków Unii Europejskiej. Zakupiliśmy najnowsze technologie i wprowadziliśmy je do naszej firmy. Zwiększamy swoją wydajność i obniżamy koszty. Widzimy duży wzrost, widzimy duże możliwości produkcyjne. Jesteśmy otwarci na poszerzenie zarówno naszej oferty pod względem możliwości wykonania, jak również technicznego personelu.
Firma powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Prowadziła kilka, kilkanaście działalności jako spółdzielnia. Skupiliśmy się głównie na opakowaniach. Sprzedaż roczna to jest dwadzieścia, dwadzieścia dwa miliony złotych. Ubiegły rok był dobrym rokiem jak dla firmy, bo zysk był jeden z wyższych czy najwyższych, jakie firma osiągnęła. W ubiegłym roku wydaliśmy ponad sześć milionów złotych na inwestycje, czyli kompletna linia, hala plus zakup maszyny. Jest to taki etap w tej chwili, który zabezpiecza nam możliwości wszelkiej produkcji w naszej branży wszelkich opakowań.
Przedsiębiorstwo handlowe Progress Chem, Jan Świć, w którym jesteśmy, zajmuje się od ponad dwudziestu lat zaopatrzeniem rolnictwa. Jest to kompleksowe zaopatrzenie i spełnianie życzeń naszych, naszych klientów i rolników. W obecnej chwili rozszerzyliśmy nasz asortyment, szczególnie o maszyny rolnicze, które tutaj widzimy za mną, jak również zajęliśmy się również skupem płodów rolnych. Wybudowaliśmy w miejscowości Łaszczów silosy z magazynami płaskimi o pojemności pięć tysięcy ton. Myślę, że jest to również potrzeba chwili dla naszych klientów, którymi są w większości rolnikami, gdyż mogą wymienić nawet swoje płody rolne za nasz szeroki asortyment towarów. Są to środki ochrony roślin, nawozy, pasze, maszyny rolnicze i nasze doradztwo. Chcemy, żeby nasi klienci byli maksymalnie zadowoleni i mieli naszą bardzo szeroką ofertę.
Firma InfoTV F M jest operatorem telekomunikacyjnym zajmującym się rozprowadzaniem programów radiowych i telewizyjnych na terenie całego kraju. Jeszcze w tym roku zaoferujemy gminom, samorządom, stowarzyszeniom nową usługę mobilnego internetu w technologii WiMAX. W ubiegłym roku zarówno firma, jak i technologia, którą wprowadzamy na rynek, dostały status innowacyjnej firmy, innowacyjnej technologii. Tą technologią jest telewizja cyfrowa w wersji mobilnej. W wybranych dziesięciu największych miastach w Polsce możecie Państwo oglądać programy w telefonach komórkowych Nokia. Do tej technologii pozyskujemy również dotacje unijne, pomagamy rozwiązać problemy dostępu internetu we wszystkich regionach naszego województwa i innych regionów Polski.
Zajmujemy się wykonawstwem robót elektrycznych i energetycznych oraz produkcją rozdzielnic elektrycznych, w szczególności niskiego napięcia. Staramy się dbać o pracowników, organizujemy różnego rodzaju przedsięwzięcia. Dzisiaj jesteśmy w przeddzień wyjazdu do Grecji. Realizujemy inwestycje przede wszystkim na terenie naszego kraju, natomiast od roku czynimy starania o rozszerzenie naszej działalności, przede wszystkim na rynku niemieckim.
Lubelskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Spółka z o o jest jednym z największych dystrybutorów energii cieplnej w Polsce. Zaspokaja ponad sześćdziesiąt procent zapotrzebowania Lublina na ciepło, ogrzewając blisko tysiąc czterysta odbiorców od dużych spółdzielni i wspólnot mieszkaniowych poprzez przedsiębiorstwa po odbiorców indywidualnych. Firma oprócz dystrybucji oferuje także kompleksowe usługi okołoenergetyczne oraz usługi transportowe. L P E C istnieje na rynku już ponad czterdzieści pięć lat. Wciąż inwestuje w nowe technologie i infrastrukturę. Jako priorytet w swoich zamierzeniach strategicznych stawia sobie systematyczną modernizację sieci ciepłowniczej. Miniony rok spółka zamknęła zyskiem, realizując przy tym najwyższy w historii L P E C poziom inwestycji w wartości dwudziestu czterech i pół miliona złotych, co plasuje ją wśród największych inwestorów Lubelszczyzny.
Spółka P K P L H S powstała w dwa tysiące pierwszym roku. Zajmujemy się zarządzaniem infrastrukturą kolejową oraz przewozami towarowymi. Ubiegły rok oraz bieżący to przede wszystkim rozwój działalności w zakresie usług spedycyjnych, usług agencji celnej. No i oczywiście spółka L H S to przede wszystkim partnerstwo z Ukrainą, partnerstwo z Rosją, ale tak jak wspomniałem, przede wszystkim z Ukrainą oraz przewozy w zakresie importu oraz eksportu, głównie rudy żelaza, ale również i pozostałe ładunki. Uczestnictwo w programie to przede wszystkim wyzwanie, to przede wszystkim promocja spółki. To my na czterystokilometrowym odcinku linii kolejowej szerokotorowej realizujemy usługi bez przeładunków i z możliwością dostarczenia bezpośrednio do klientów.